Rynek skinów w Counter-Strike'u delikatnie zwalnia, ale w tle dzieje się coś naprawdę ciekawego. Do gry zostały dodane trzy nowe kolekcje jeszcze tak całkiem niedawno i wygląda na to, że może być to jedna z najlepszych okazji inwestycyjnych. To może być dla Was dosyć dziwne, bo te kolekcje są przecież dostępne w dropach. A więc przejdźmy do dzisiejszego filmu. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się takimi tematami, to polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać jakiś wartościowy komentarz, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Te kolekcje zostały dodane pod koniec marca w aktualizacji Spring Forward. Łącznie pojawiło się ponad siedemdziesiąt nowych skinów, a niektóre z nich teraz właśnie zyskują na wartości. Ale co w nich jest w sumie takiego wyjątkowego? Dlaczego te skiny są ciekawe i w sumie dlaczego jeżeli cały czas dropią, rosną na wartości? Nowe skiny można odbierać z dropów z gry albo przez tak zwane trade-upy, czyli wymianę dziesięciu tańszych skinów na jeden lepszy w kontrakcie. Ale uwaga, bo te skiny są naprawdę rzadkie, a liczby dostępnych egzemplarzy są jeszcze dosyć niskie. Dla przykładu możemy dać na przykład A W P Green Energy, która jest troszkę ponad czternaście tysięcy sztuk aktualnie wyprodukowanych według C S Floata. W stanie Factory New ta liczba zmniejsza się do dwóch tysięcy dwustu sztuk i to naprawdę niewiele, zwłaszcza biorąc pod uwagę milionową aktywność graczy w C S-ie, jaką mamy ostatnio. Ale dlaczego może być to ciekawa inwestycja? Czy uważam, że te skiny mogą zostać usunięte? Powiem Wam szczerze, że to może być naprawdę bardzo możliwe. Sezon drugi Premier kończy się jutro, a Valve często przy takich okazjach, jak mogliśmy to zobaczyć, rotuje kolekcjami. Nie mówię, że może być to już teraz, w tej aktualizacji, ale na przykład przy czwartym sezonie może dojść do takowej rotacji, a do tego momentu może nie uzbierać się aż tak dużo itemów, więc na pewno te skiny będą mogły wystrzelić w swojej cenie. A kiedy skiny przestaną dropić z gry, ich cena zwykle idzie wtedy mocno do góry. Dlaczego? Bo przestają trafiać do graczy, a popyt często zostaje ten sam, albo nawet rośnie, przez to, że wiele graczy widzi tam potencjał inwestycyjny.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci pirateswapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem C S Inwestycje Link w opisie.
Przykładem może być na przykład omawiany ostatnio Glock Candy Apple lub item, w którego ja bardzo dużo zainwestowałem, czyli Mac Candy Apple. Porównując ich ilości, które idą tam w milionach sztuk, porównując to na przykład do skinów mających czternaście tysięcy egzemplarzy, z czego tylko dwa tysiące to te stany w Factory New, to naprawdę gigantyczna różnica. Jeśli na przykład też zostaną zaktualizowane i kolekcje zostaną tutaj zamienione, no to może być naprawdę dosyć ciekawie. Więc o co tutaj mi chodzi w tym całym wywodzie? W skrócie chodzi o to, że mamy nowe kolekcje, które odnoszą się trochę do wiosny, no a jak wiecie, nadeszło lato i jest aktualizacja sezonu. Ostatnio mieliśmy aktualizację sezonu i czy na przykład nie będzie takiej możliwości, żeby te kolekcje, które weszły właśnie we wiosnę, w tym Spring Forward, zostały usunięte i zastąpione jakąś letnią aktualizacją. Cieszą się też mega dużym zainteresowaniem, na przykład A W P Green Energy jest bardzo pożądaną A W P-ką, która podoba się większości graczy, a ich czas w grze może w sumie dobiegać końca, co mega premiuje te skiny pod względem inwestycyjnym. To wszystko razem może oznaczać jedno: ogromne wzrosty cen, jeśli zostaną usunięte właśnie te kolekcje. Może nie dziś, może nie jutro, ale może być to na przykład w czwartym sezonie, jeszcze niekoniecznie w trzecim, ale do czwartego sezonu, no nie liczę, że tu pojawi się jakoś niewiarygodnie dużo tych itemów. Patrząc na to, że niektóre kolekcje siedzą bardzo długo w grze, a mają nawet po miliony sztuk, jeżeli chodzi o egzemplarze, a i tak rosną. Więc napiszcie, co wy sądzicie o tym i czy waszym zdaniem te kolekcje wypadną, czy zostaną z nami na dłużej.